Witajcie kochani, na kanale Anielskie Liczby i Ewangelia. Dzisiaj przynoszę wam przesłanie, którego twój anioł nie chce, byś przeoczył. Twój anioł woła do ciebie w tej chwili z wielką mocą i miłością. Liczba dziewięćset jedenaście to nie jest zwykły zbieg okoliczności, który możesz zignorować. To boski znak, który wzywa cię, byś zatrzymał się i otworzył swoje serce. Nie przewijaj tego filmu, nie odkładaj tego na później, bo stoimy przed chwilą, która może odmienić twoje życie. Twój anioł woła, nie przegap tego, bo dziewięćset jedenaście niesie energię przebudzenia i boskiej ochrony. To przesłanie jest dla ciebie, więc przyjmij je teraz. Liczba dziewięćset jedenaście w numerologii to potężny symbol transformacji i wsparcia. To połączenie dziewiątki i jedynki, które razem tworzą wyjątkową energię. Dziewiątka oznacza zakończenie, mądrość i duchowe spełnienie. Jedynka symbolizuje nowy początek, siłę i wiarę w siebie. Kiedy widzisz dziewięćset jedenaście, to jakby wszechświat wołał, czas się obudzić i zaufać. Twój anioł mówi, że kończy się stary etap, a Bóg otwiera przed tobą nowe drzwi. To znak, że jesteś chroniony i prowadzony ku wyższemu celowi w swoim życiu. dziewięćset jedenaście to jak dzwonek alarmowy dla twojej duszy. To liczba, która przypomina, że masz wsparcie aniołów w każdej zmianie. Twój anioł wspiera cię, byś uwierzył w Bożą opiekę i przyjął nowy początek. To wezwanie, byś przestał się bać i otworzył oczy na boskie światło. W Ewangelii znajdujemy odbicie tej prawdy o przebudzeniu i ochronie. Posłuchajcie słów z Ewangelii według Jana, rozdział dziesięć, werset dziesięć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Te słowa Jezusa niosą obietnicę pełni życia przez wiarę i odnowę. dziewięćset jedenaście odzwierciedla tę energię zakończenia i nowego startu. Dziewiątka to zamknięcie przeszłości, jedynka to życie, które Bóg dla ciebie przygotował. Twój anioł przypomina ci, że Bóg chce, byś żył w obfitości i prawdzie. To znak, że jesteś prowadzony ku przebudzeniu i ochronie w Jego ramionach. Kiedy widzisz dziewięćset jedenaście, Bóg mówi: wstań, bo ja jestem z tobą. Wyobraź sobie, że stoisz na granicy wielkiej zmiany w swoim życiu. Może czujesz, że coś się kończy, relacja, etap, a może stare nawyki. Może boisz się, co będzie dalej, ale pragniesz nowego startu. Twój anioł woła, nie przegap tego, bo dziewięćset jedenaście to znak, że ochrona jest blisko. Bóg przygotował dla ciebie przebudzenie, które odmieni twój świat. Jak mówi Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy, werset czwarty, okryje cię swymi piórami, pod jego skrzydła się schronisz. To obietnica, że jesteś bezpieczny i gotowy na nowy początek. Wpisz w komentarzu dziewięćset jedenaście, jeśli wierzysz, że Bóg budzi cię do nowego życia. Chcę opowiedzieć wam historię, która pokazuje, jak działa moc liczby dziewięćset jedenaście.
Pewna kobieta, którą nazwę Ola, żyła w ciągłym stresie po utracie pracy. Czuła, że jej świat się kończy i nie wiedziała, jak ruszyć dalej. Pewnego dnia zaczęła widzieć dziewięćset jedenaście wszędzie. Na zegarze o dziewiątej jedenaście, w numerze domu, nawet na paragonie. Początkowo myślała, że to przypadek, ale potem coś ją tknęło, by się zatrzymać. Pomodliła się i zapytała: Boże, czy to czas na zmianę wkrótce? Potem dostała propozycję nowej pracy, która dała jej spokój i cel. Zamiast lęku znalazła przebudzenie i ochronę. Dziś Ola mówi, że dziewięćset jedenaście było jak boski alarm, który ją ocalił. Ta historia pokazuje, że aniołowie budzą nas, gdy tego potrzebujemy. Czy ty też widzisz dziewięćset jedenaście w swoim życiu? Może to znak, byś się obudził. Co możesz zrobić, by żyć przesłaniem dziewięćset jedenaście? Po pierwsze, zamknij przeszłość. Twój anioł chce, byś puścił to, co cię trzyma w miejscu. Zastanów się, co musisz zostawić i zdecyduj się na to z wiarą. Po drugie, zaufaj Bogu. On jest twoją tarczą i siłą w każdym nowym początku. Oddaj Mu swoje lęki w modlitwie i powiedz: Panie, obudź mnie do Twojego planu. Po trzecie, przyjmij przebudzenie. dziewięćset jedenaście to znak, że czas wstać i żyć w pełni. Zrób coś odważnego, wybierz nowy cel, zmień nawyk, uwierz w Bożą ochronę. Twój anioł wspiera cię, byś żył w świetle i prawdzie. Nie bój się zmian, bo Bóg błogosławi tych, którzy idą za Jego wezwaniem. Przeczytam wam teraz fragment z Księgi Izajasza, rozdział czterdziesty, werset trzydziesty pierwszy. Ci, którzy zaufali Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły. Ten werset pokazuje, że Bóg daje moc do nowego startu i przebudzenia. dziewięćset jedenaście to znak, że możesz wznieść się ponad trudności. To wezwanie, byś zaufał Jego opiece i przyjął odnowę. Pomódlmy się razem. Boże, dziękuję Ci za przebudzenie, które dla mnie przygotowałeś. Dziękuję za mojego anioła, który woła mnie ku Twojej ochronie. Proszę Cię o siłę, by zamknąć przeszłość i zacząć od nowa. Proszę o wiarę, by zaufać Twojej tarczy nad moim życiem. Niech moje serce będzie pełne nadziei i odwagi. Niech liczba dziewięćset jedenaście przypomina mi o Twojej obecności. Niech Twoja wola spełnia się w każdym moim dniu. W imię Jezusa. Amen. Zastanówcie się teraz nad pytaniami, które chcę Wam zadać, co w Twoim życiu musi się zakończyć, byś mógł zacząć od nowa. Gdzie ostatnio widziałeś liczbę dziewięćset jedenaście i co wtedy poczułeś, jaki odważny krok możesz zrobić dzisiaj, by przyjąć Boże przebudzenie? Napiszcie swoje odpowiedzi w komentarzu poniżej. Chcę usłyszeć Wasze historie, bo one inspirują nas wszystkich. Może Twoja odpowiedź będzie światłem dla kogoś, kto szuka odnowy. Twój anioł woła, nie przegap tego, bo dziewięćset jedenaście to znak, że NowyEtap jest blisko. Bóg przygotował dla Ciebie życie pełne ochrony, siły i duchowego przebudzenia. Może to uwolnienie od ciężaru, którego się trzymasz. Może nowa ścieżka, która czeka na Ciebie. A może pokój, który wypełni Twój dzień.
dziewięćset jedenaście to znak, że te dary są w zasięgu ręki. Wpisz w komentarzu tak, jeśli jesteś gotowy przyjąć Bożą ochronę. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje przebudzenia w życiu. Niech to przesłanie dotrze do tych, którzy czekają na znak od Boga. Posłuchajcie jeszcze jednego fragmentu z Ewangelii według Łukasza, rozdział dwunasty, werset trzydziesty drugi. Nie bój się, mała trzódko, gdyż upodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Te słowa Jezusa pokazują, że Bóg chroni cię i daje ci nowe życie. dziewięćset jedenaście to przypomnienie, byś wstał i przyjął Jego obietnicę. Nie bój się transformacji, bo twój anioł prowadzi cię do pełni. Każdy dzień to szansa, by żyć w Jego łasce. Zaufaj, że Bóg ma dla ciebie więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Czasem życie wydaje się pełne końców i niepewności, ale dziewięćset jedenaście to znak, że Bóg przynosi przebudzenie i ochronę. On mówi: nie lękaj się, bo ja odnawiam twój czas. Wstań z wiarą, że twój anioł strzeże cię w każdej zmianie. Może czujesz, że nie ma już nadziei, że wszystko się rozpada. Twój anioł woła, nie przegap tego, bo nowe życie jest przed tobą. Bóg zamyka stare drzwi i otwiera nowe z miłością. Wpisz amen w komentarzu, jeśli wierzysz, że Bóg budzi cię do nowego startu. Pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przyjął przesłanie dziewięćset jedenaście. Wyobraź sobie, że budzisz się z pewnością, że jesteś chroniony, że każdy twój dzień jest pełen siły i nowego początku, że twój anioł prowadzi cię ku Bożej obfitości. To nie są tylko słowa, to obietnica, która na ciebie czeka. dziewięćset jedenaście to znak, że możesz żyć w pełni z Jego mocą. Niech ta liczba przypomina ci, że Bóg jest wierny i zawsze cię wspiera. Dziękuję, że jesteście ze mną na tym kanale. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, wpisz dziewięćset jedenaście w komentarzu. Subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek powiadomień, by nie przegapić kolejnych filmów. Każdego dnia przynosimy wam nowe przesłanie od aniołów i Słowo Boże, które zmienia życie. Niech Bóg was błogosławi, a aniołowie prowadzą na każdym kroku. Do zobaczenia jutro z kolejnym przesłaniem.